Siemka. Kolejny dzień, kolejna partia. Po wczorajszym trzeba się troszkę odkuć. Podstawka w piątym ruchu raczej nie zapewni szybkiego awansu, ale okej. Gram czarnymi. Co on planuje? Pewnie będzie chciał <clears throat> tak typowo zagrać pod szybki atak. Więc ja sobie wyjdę bishopem na takiego przyspieszonego smoka. Może stanę tu, może się wymienimy. Ale chyba jeszcze wcześniej chciałem drugim skoczkiem wyjść. Zastanawiam się też nad takimi dwoma ruchami. Okej. Czyli wspieramy tego piona. Za szybko chyba trochę gram. 6 ruchów, 17 sekund. Może by wypadało coś pomyśleć. Co on chce zrobić, żeby wyszedł tu? W sumie to ciężko mi stwierdzić. Może jedynie wyjść tu i zaatakować tego piona. Okej. Na dwa ruchy. Tylko że ja sobie stanę tu albo tu i jego plany się kończą. Planuję wyjść tak. On wyjdzie tu. Ja pójdę pionem. Bo on może to zbije, ja to odbiję. On się wycofa tutaj, grożąc koniowi. Ja będę musiał pójść tak i ewentualnie tak. No dobrze. Chyba będzie ok. W sumie jak on tak pójdzie. Szkoda, że nie mam... Jakby tu miał białego bishopa. Wtedy on nie miałby jak dosłownie uciec. Nie wiem, bo jeśli wyjdzie... No dobrze. To po prostu zaatakujemy. Ok. O. Teraz tak, mogę to zbić. On sobie to odbije. Mogę też tutaj oczywiście podejść. Czy to nie będzie w miarę ok? Jak on to zbije, ja wyjdę drugim koniem. On się pcha w gips. Jak pójdę tu, on teoretycznie pójdzie tu, to mu nie oddaję. Więc on się cofa tu, ja idę tutaj, on to zbije, ja to zbijam. Ewentualnie od razu się cofnie w to miejsce. <clears throat> Ale zyskałem strasznie dużo przestrzeni. Wygląda to w miarę ok. Dobra, teraz jak ja pójdę, on to zbije i ja to zbiję.
On to zbije, ja to zbiję. No dobrze. Mogę też tak zbić. Jeśli zbiję tak, no on ma wtedy tutaj powrót. Nie chcę, żeby miał tu powrotu. Czyli robimy coś takiego. Ok. Wygląda fajnie. Ja się kastnę. <clears throat> Jakieś odejścia skoczkiem, nawet jeśli miałby gdzie, to nie są dla mnie straszne. Jakby to była wieża, to może wtedy by było jakoś tragicznie, ale teraz jest wszystko ok. Zastanawiam się, czy mam jakiś fajny atak, bo jeśli wyjdę tu, on to oczywiście zbije, ja to sobie odbiję. No i mam. Nic tak właściwie nie mam, ale mogę sobie już mojego bishop aktywować. I może teraz po takim ruchu. Okej. Jeszcze równie dobrze mogę pójść tak, albo tak, albo tak. Jeśli pójdę tak, a się wycofa w tę stronę, ja pójdę tak. No nie chcę chyba aż tak otwierać króla. Jeśli pójdę tu, on to zbije, ja to zbiję. Chciał będzie to chciał pchać? No nie wiem. Wygląda to w miarę okej. Chyba że on teraz ma jakieś odejście, ja to zbiję. No nie, bo musi to odbić najpierw. Teraz ma takie odejście. Jak ja to zbiję, on to odbija. I to idę tu. I to mi się broni. Okej. Kolega nie chce wymieniać. To jest więcej niż pewne. Podejdziemy tak. I teraz podejdziemy tak. Żeby sobie tą wieżę wyciągnąć tu. Ten skoczek jest taki wadliwy. Musiałem się tego piona pozbyć. Żeby się tego piona pozbyć, okej. Mogę podejść po prostu tu. Jak on zbije, to odbiję to koniem. I będzie w porządku.
Wystarczy nam, że jak ja to zbijam, to zbijam. On będzie chciał nawet jakimś pionem, to nie może, póki jest związany, więc będzie musiał na to stracić ruch. Ja pójdę na wymiankę, jeśli chcesz, mordeczko. Tą linię chciałbym sobie trzymać. Aha, on teraz zbija, ja to zbijam, on to sobie zbija. A, za szybko. No dobrze, to jest jeden pion na F6, którego tracę. Czy mam tutaj jakąś kontrę dzięki temu? Będę mieć czysto teoretycznie. Okej. Skoro tak, to musimy zadziałać. Ja się przesunął. Może, żeby wyjść tym pionem przyszłościowo, jak mi to zbije. Ja chcę wyjść w takim wypadku w ten sposób. Żeby jego przegonić w to miejsce i ja to sobie ewentualnie zbiję. On się otworzy z której strony. A ten bishop tutaj i tak za wiele nie robił. Zanim tu by wyszedł, musiałbym się pozbyć tych pionów. Za długie. Co prawda mógłbym tak wyjść. Dobra, on zbija. Znaczy ja zbijam. On może mnie tutaj z szachem zaatakować i mi się psuje wszystko. Czyli ja sobie zbiję tu, on się wycofa w to miejsce. Ok. I co? Mogę sobie tutaj stanąć. On to zbije, ja sobie stanę tutaj. Wygląda spoko, będę mieć bardzo silną wieżę. No dobrze. Czy jak ja to zbiję? On to zbije. Kurczę, nie mam żadnego szacha z odkrycia. O, takie plany to jakby nie było tutaj tego świra. O, jego się jakoś trzeba pozbyć, bo królową jestem w stanie się pozbyć w ten sposób, że sobie to zbiję. Żeby to zbić, muszę się ruszyć tutaj. On to zbije, ja to zbijam i idę tu.
W sumie czemu by nie? Mój król jest to prawda strasznie otwarty. Okej. Okej. I okej. Ja sobie tutaj da szacha. Nie, nawet mi nie da szacha. To jest wszystko coverowane. A musi gdzieś uciec. Mam... Nie, nie mam nawet piona do tyłu. Okej. Teraz pytanie. W następnym ruchu on wyjdzie tak. Czy ja przez ten czas mogę coś zrobić? Mogę podejść tutaj, on wtedy wleci mi na szach. Nie mogę podejść tu, bo jest koniec. A podejdę tu, no to jest bez sensu. Może wyjdę po prostu w ten sposób. Jak on teraz wyjdzie w tak, ja to zbiję, on tu zbije. Okej, nawet tego nie zbił. No i się cofamy. Jestem w miarę zadowolony z tej pozycji, tym bardziej, że sobie stanę z tyłu i postaramy się te piony powybijać. Dziwne, myślałem, że pójdzie tym pionem na taką wymianę. Dobrze, teraz tak. Zaczniemy sobie od jakiegoś szachenmachen w bezpieczny sposób. Cały czas chroniąc sobie swoją królową, żeby to na pewno było bezpieczne rozwiązanie. Teraz staniemy w tym miejscu, dalej chroniąc królową. Jeśli on się nie chce wymienić, no to ja zbijam, no nie? Okej. Wydaje mi się, że to jest dla mnie w porządku.
Ustawiamy się jakoś na froncie. Tego sobie jeszcze podrzucę. I teraz tak. Stanę tu, tu, tu i tu. To raczej nie było nad czym myśleć większego. Jak zbiję którąkolwiek, ja sobie stanę przed tym pionem. Tego mam w miarę chronionego. Teraz będzie tak, ja się cofam w to miejsce. Tutaj. Tutaj. I tutaj. On musi tu albo królem odejść. No właśnie, jeśli odejdzie królem, to ja sobie podejdę. No tu nie mogę. No dobra, podejdę na razie tu, ale on może wrócić znowu. No nie? No i co, wracamy. A sobie znowu podejdzie? No tak niezbyt to wygląda optymistycznie. Dziwne. Ale chyba kolega nie wytrzymał. Teraz tak. Mogę pchnąć tego piona. Pchnę sobie na razie tego piona. On albo pchnie, ja to zbiję za darmo, albo to pchnie, ja to zbiję za darmo. Albo odejdzie, ja tego piona zbiję za darmo. No właśnie. I idziemy dalej. I idziemy dalej. I on nie ma już dojścia królem na tej linii. Więc ja sobie po prostu podejdę pionem i na tym raczej już skończymy. Ok. I takie coś. Ja nawet mogę tu poświęcić tam. Bez większej różnicy. Nie wiem, jakoś nie strollować tego. Jak pójdę tu, on sobie przepcha, to stanę tu, on będzie się musiał odsunąć. Git.
Dobra, wracamy. Jak jednak nie podwalę w tym debiucie, to nie ma tragedii. Sprawdźmy sobie jeszcze tylko, jak to wyglądało plus minus, aż mi się słuchawki wyłączyły. On miał trzy wspaniałe ruchy. Okej. Więc ogólnie tak, tutaj było w miarę równo. Tu coś podwaliłem konkretnego. Czyli on mógł tutaj zbić po prostu wtedy. Tak, to jest to, co mówiłem. Że ja to odbijam. A nie, tego to już w ogóle nie zauważyłem. Bo on ma tą figurę za darmo. To ja jeszcze gorzej policzyłem. Że to było po prostu zbicie królową. I to nie grozi wtedy i to też nie. Bo ja sobie to odbijam. Okej. Tu jeszcze coś podwaliłem. W tym momencie. Mam trzymam przewagę, ja sobie powiedziałem. Wróciłem. Sobie wrócił, ja sobie tam szacha. On wrócił. I tutaj był troll. No bo tu już chyba wszystko poszło w porządeczku. Tak. No i super. Dzięki wielkie i trzymajcie się. Cześć.